Kiedy zastanawiamy się nad pierwszymi potomkami ludzkości, większość ludzi natychmiast przywołuje postacie Kaina i Abla, synów Adama i Ewy, których historia jest naznaczona tragicznym pierwszym morderstwem. Istnieje jednak pewien aspekt, który rzadko jest poruszany. Adam i Ewa mieli nie tylko synów, ale także córki. Ten szczegół pojawia się w Biblii, choć często umyka uwadze wielu osób. Wzmianka na ten temat jest krótka i nie zawiera imion, co pozostawia pewną lukę w narracji prowadzącą do licznych spekulacji. Kim były te córki? Dlaczego mówi się o nich znacznie rzadziej niż o ich braciach? Jaką rolę odegrały w początkach ludzkości? W tekstach apokryficznych, takich jak Księga Jubileuszów, można znaleźć wskazówki, które pomagają odtworzyć ich historię i zrozumieć ich znaczenie. Zapraszamy Cię do zgłębienia starożytnych pism oraz dawnych tradycji, aby odkryć zapomnianą opowieść o córkach Adama i Ewy. Gwarantuję, że po poznaniu tych relacji Twoje postrzeganie początków ludzkości ulegnie diametralnej zmianie. Nadszedł czas, aby zagłębić się w tę tajemnicę. Czy jesteś gotowy, aby odkryć prawdę? Potomkowie Adama i Ewy według Biblii. Historia ludzkości według Pisma Świętego rozpoczyna się od stworzenia Adama i Ewy. Bóg umieścił ich w ogrodzie Eden, lecz ich nieposłuszeństwo sprawiło, że zostali z niego wygnani. Od tej chwili musieli ciężko pracować, stawiać czoła trudnościom i rozmnażać się, aby zaludnić ziemię. Najbardziej znana historia dotycząca ich potomstwa skupia się na Kainie, Ablu i Secie, jednak istnieje pewien aspekt, który często jest pomijany. W Księdze Rodzaju wyraźnie zaznaczono, że Adam i Ewa mieli nie tylko synów, ale również córki. Po urodzeniu Seta Adam żył jeszcze osiemset lat i miał synów i córki. Tak więc całkowity czas życia Adama wyniósł dziewięćset trzydzieści lat, po czym umarł. Rodzaju pięć cztery pięć. Pojawia się więc pytanie, skoro Biblia potwierdza istnienie tych córek, dlaczego nie poświęca się im takiej samej uwagi jak ich braciom? Ich imiona nie są wymienione, brak jakichkolwiek opisów dotyczących ich życia, a w oficjalnej narracji wydają się być zupełnie pominięte. Jednak odpowiedź na to zagadnienie może być bardziej złożona niż się wydaje. Najstarsze teksty biblijne powstawały w realiach kulturowych, w których genealogie koncentrowały się przede wszystkim na mężczyznach.
To oni obejmowali przywództwo nad plemionami i odgrywali kluczowe role w historii świętej. Niemniej jednak fakt, że Księga Rodzaju wspomina o tych córkach, wskazuje, że ich istnienie było uznawane, a tym samym odgrywały one pewną rolę we wczesnej historii ludzkości. W tym momencie do gry wchodzą inne starożytne teksty, które rozszerzają tę opowieść, nadając córkom Adama i Ewy imiona oraz przypisując im określone losy. Aby lepiej zrozumieć ich dziedzictwo, konieczne jest zgłębienie tych zapomnianych dokumentów. Księga Jubileuszów i utracone tradycje. Księga Rodzaju wspomina o istnieniu córek Adama i Ewy, lecz nie zagłębia się w ich historię. To sprawiło, że na przestrzeni wieków wielu ludzi zaczęło zadawać sobie pytanie, kim były owe kobiety i jaką rolę odegrały w prymitywnych dziejach ludzkości. Aby znaleźć odpowiedzi, musimy zwrócić się ku starożytnym tekstom, które nie zostały włączone do kanonu biblijnego, lecz miały ogromne znaczenie dla światopoglądu wielu dawnych społeczności. Jednym z najważniejszych takich źródeł jest Księga Jubileuszów. Ten tekst, znany również jako Mała Księga Rodzaju, powstał między trzecim a drugim wiekiem P D T N L i stanowi szczegółową reinterpretację biblijnej historii ujętą w cykle jubileuszy, czyli okresów trwających czterdzieści dziewięć lat. Chociaż w większości tradycji chrześcijańskich nie został on włączony do oficjalnego kanonu Pisma Świętego, był szeroko czytany przez starożytnych Żydów i uznawany za święty przez Esseńczyków, którzy przechowali go w zwojach z nad Morza Martwego. Księga Jubileuszów przedstawia stworzenie świata, upadek Adama i Ewy oraz dzieje ich potomków z większą szczegółowością niż Księga Rodzaju. To właśnie w niej odnajdujemy informacje o córkach Adama i Ewy, w tym ich imiona oraz sposób, w jaki organizowano pierwsze ludzkie związki. Tekst ten wymienia dwie córki w szczególności, Awan i Azurę, które według tradycji odegrały kluczową rolę w kontynuacji ludzkiego rodu. Dlaczego ich imiona nie pojawiają się w Biblii? Możliwe, że starożytne przekazy były pierwotnie przekazywane ustnie, a z czasem w oficjalnych tekstach utrwaliły się jedynie genealogie męskie. Niemniej jednak w tych apokryficznych dokumentach odnajdujemy ślad ich istnienia. Aby lepiej poznać ich historię, musimy zrozumieć, kim były Awan i Azura. Córki wymienione w dawnych tradycjach. Na przestrzeni wieków apokryficzne opowieści próbowały uzupełnić luki pozostawione w biblijnej narracji.
Wśród nich Księga Jubileuszów dostarcza kluczowych informacji na temat córek Adama i Ewy, wymieniając dwie z nich, Awan i Azurę. Obie kobiety odegrały kluczową rolę we wczesnych dziejach ludzkości, gdyż to dzięki nim ugruntowały się linie rodowe, które miały zadecydować o przyszłości cywilizacji. Awan, pierwsza córka Adama i Ewy. Zgodnie ze starożytnymi tradycjami semickimi, najstarsza córka Adama i Ewy nosiła imię Awan. W języku hebrajskim i fenickim jej imię ma dwuznaczne znaczenie, związane zarówno z siłą, jak i moralną słabością. Uważa się, że Awan została żoną swojego brata Kaina i to z nim miała potomstwo. Jest to istotna informacja, ponieważ zapewniała kontynuację jego linii, mimo ciążącej na nim klątwy za zabójstwo Abla. Księga Jubileuszów opisuje, że Kain, po skazaniu go na wieczną tułaczkę, osiadł w pewnym miejscu i miał syna o imieniu Henoch. W Biblii odnajdujemy następujący fragment. Kain obcował ze swoją żoną, a ona poczęła i urodziła Henocha. Następnie Kain zbudował miasto i nadał mu imię swego syna, Henoch, Rodzaju cztery siedemnaście. Chociaż w Księdze Rodzaju nie podano imienia żony Kaina, to Księga Jubileuszów oraz inne starożytne źródła sugerują, że to właśnie Awan była jego małżonką, która dała mu potomstwo i przyczyniła się do powstania pierwszej ludzkiej cywilizacji. Jednak w niektórych tekstach, takich jak Księga Jaskiń Skarbów, występuje ona pod innym imieniem, Kelima. Ta rozbieżność wskazuje, że różne tradycje przekazywały fragmenty jej historii pod odmiennymi nazwami. Azura, żona Seta. Po śmierci Abla Adam i Ewa doczekali się kolejnego syna, któremu nadali imię Set, wierząc, że jest on boskim darem zastępującym utraconego brata. I Adam raz jeszcze obcował ze swoją żoną, a ona urodziła syna i nadała mu imię Set, mówiąc: Bóg dał mi kolejnego potomka w miejsce Abla. Rodzaju cztery dwadzieścia pięć. Księga Jubileuszów wspomina, że Set poślubił Azurę, inną córkę Adama i Ewy. To małżeństwo miało ogromne znaczenie, ponieważ według tradycji to z ich rodu wywodzili się ludzie wierni Bogu, w tym Enosz, Noe, a w późniejszych pokoleniach także Abraham. Azura symbolizuje kontynuację ludzkości pod boską opieką, podczas gdy Awan uosabia rozprzestrzenianie się linii Kaina, którą Biblia opisuje jako obciążoną przemocą i moralnym upadkiem.
Teraz, gdy znamy ich imiona, pojawia się kolejne pytanie. Ile tak naprawdę dzieci mieli Adam i Ewa? Odpowiedź na to pytanie prowadzi nas do odkrycia rzeczywistej skali ich potomstwa. Ile dzieci mieli Adam i Ewa? Chociaż Księga Jubileuszów wymienia Awan i Azurę jako córki Adama i Ewy, Biblia sugeruje, że pierwsza para ludzkości miała znacznie więcej potomków niż powszechnie się uważa. W Księdze Rodzaju sześć jeden czytamy: gdy ludzie zaczęli się mnożyć na ziemi i rodziły im się córki. Ten werset sugeruje nie tylko gwałtowny wzrost populacji, ale także liczne narodziny córek, których imiona i losy pozostały jednak w cieniu historii. Niezwykle długi czas życia Adama i Ewy skłania do spekulacji na temat liczby ich potomstwa. Zgodnie z Księgą Rodzaju pięć pięć Adam żył dziewięćset trzydzieści lat, co jest niezwykle długim okresem w porównaniu do współczesnej długości życia człowieka. Jeśli uwzględnimy fakt, że w starożytności płodność była wysoka, a długość życia znacznie dłuższa niż obecnie, można przypuszczać, że Adam i Ewa mogli mieć dziesiątki, a nawet setki dzieci. Aby lepiej to zobrazować, warto przyjrzeć się bardziej współczesnym przykładom. Znane są przypadki kobiet, które urodziły zdumiewająco dużą liczbę dzieci. Najlepiej udokumentowanym przykładem jest historia Walentyny Wasiliewej, rosyjskiej chłopki z siedemnastego wieku, która w ciągu dwudziestu siedmiu ciąż wydała na świat sześćdziesiąt dziewięć dzieci. Jeśli coś takiego było możliwe w przypadku kobiety żyjącej przeciętnie siedemdziesiąt lat, możemy sobie wyobrazić, jaką liczbę potomstwa mogła mieć Ewa, której długość życia, zgodnie z biblijnymi przekazami, wynosiła kilka stuleci. Te rozważania pozwalają lepiej zrozumieć, w jaki sposób ludzkość mogła się tak szybko rozmnożyć w swoich początkowych pokoleniach. Nie jest więc irracjonalnym założeniem, że Adam i Ewa, uznawani za pierwszych przodków całej ludzkości, mieli ogromną liczbę dzieci, co tłumaczyłoby gwałtowne rozprzestrzenienie się rodzaju ludzkiego w czasach prehistorycznych. Jednak jeśli cała ludzkość pochodzi od jednej pary, pojawia się kolejne pytanie: skąd wzięła się tak wielka różnorodność rasowa i etniczna, jaką dziś obserwujemy? Aby znaleźć odpowiedź, należy zagłębić się w genetykę i historię ludzkości. Wpływ Adama i Ewy na ludzkość i jej różnorodność. Jeśli wszyscy wywodzimy się od Adama i Ewy, to jak wytłumaczyć ogromną różnorodność etniczną i rasową, którą możemy dziś zaobserwować? To pytanie nurtowało zarówno badaczy Biblii, jak i naukowców. Co ciekawe, zarówno teologia, jak i współczesna genetyka dostarczają odpowiedzi, które wcale nie muszą być ze sobą sprzeczne.
W dziedzinie genetyki istnieje koncepcja zwana Ewą mitochondrialną, która odnosi się do teorii, według której cała ludzkość może prześledzić swoje pochodzenie matczyne aż do jednej wspólnej przodkini. Badania nad mitochondrialnym D N A wykazały, że chociaż ludzkość podzielona jest na różne rasy i grupy etniczne, to wszyscy posiadamy wspólne korzenie. O ile teoria ta nie oznacza, że w tamtych czasach istniała tylko jedna kobieta, to jednak sugeruje, że istniała pewna pierwotna matka, od której wywodzą się wszystkie dzisiejsze populacje ludzkie. Z biblijnego punktu widzenia koncepcja ta jest zgodna z przekazem, według którego Adam i Ewa byli pierwszymi ludźmi stworzonymi przez Boga, a z ich potomstwa wyrosły wszystkie narody. W Księdze Rodzaju sześć jeden czytamy, że w miarę rozrastania się ludzkości rodziło się wiele córek, co sugeruje gwałtowną ekspansję populacji. Ten proces rozmnażania się i rozprzestrzeniania ich potomków mógł przyczynić się do powstania różnorodności genetycznej kształtowanej przez czynniki środowiskowe oraz migracje. W historii ludzkości migracje, adaptacja do warunków klimatycznych oraz mieszanie się różnych grup populacyjnych doprowadziły do powstania znanej nam dziś różnorodności rasowej i kulturowej. Jednak w swej istocie wszyscy ludzie pozostają połączeni wspólnym rodowodem. Ten fakt nie tylko łączy nas biologicznie, ale także przypomina, że niezależnie od różnic zewnętrznych, wszyscy mamy ten sam początek i współdzielimy wspólną historię. Lecz poza kwestiami genetycznymi, główne przesłanie tej historii podkreśla fundamentalną rolę córek Adama i Ewy, których istnienie zostało z biegiem czasu zapomniane. Nadszedł czas, aby zamknąć tę opowieść końcową refleksją. W trakcie tej podróży odkryliśmy tajemnicę rzadko poruszaną w narracji biblijnej, istnienie córek Adama i Ewy. Chociaż ich imiona nie zostały wymienione w świętym tekście, wiemy, że istniały, ponieważ Biblia sama mówi, że Adam miał synów i córki, Rodzaju pięć cztery pięć. Dzięki tekstom apokryficznym, takim jak Księga Jubileuszów, mogliśmy poznać Awan i Azurę, które odegrały kluczową rolę w kontynuacji ludzkości. Historia tych kobiet dowodzi, że w biblijnych opowieściach nadal istnieją ukryte fragmenty. Historie, które z czasem zostały zapomniane, lecz wciąż stanowią fundamentalną część naszych początków. Ich istnienie skłania do refleksji nad znaczeniem wszystkich postaci, które miały wpływ na historię ludzkości, niezależnie od tego, czy ich imiona zostały zachowane w tradycyjnych przekazach, czy też nie.
Ponad imionami i genealogicznymi zapisami ta historia niesie potężne przesłanie. Cała ludzkość pochodzi z jednego źródła, a choć różnice kulturowe i rasowe nas wyróżniają, wciąż pozostajemy jedną rodziną na ziemi. Czy wcześniej słyszałeś o córkach Adama i Ewy? Zostaw swój komentarz i podziel się, jakie inne ukryte historie z Biblii chciałbyś odkryć. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, zostawić polubienia i aktywować powiadomień, aby otrzymywać więcej treści o Biblii i historii starożytnej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.